Serdecznie Państwa witam. 16 marzec, godzina 15:30, 2025 rok. Temperatura 5 stopni Celsjusza, a tu pszczoła się już rusza. Co prawda pyłku nie noszą, ale bardzo mocno manifestują swą moc. Przed chwilką byłem, to tu wszystko latało, proszę Państwa. To jest ul numer 16. Co prawda pyłku nie mam. To jest ul numer 12. Też tam widziałem pszczółki. I słychać w powietrzu, w pasiece jęk pszczół. Tak pszczoły jęczą, gdy jest zimno, a latają. No niestety to jest dowód na to, że utrzymują ciepłotę w całym ulu, a nie tylko w kłąbie. No i tak latają. Wszystko gotowe. Wszystko gotowe do lotów. <clears throat> Młody pszczelarz. Już nieraz piskiem uciekały z pasieki, no ale zapomniały. No i tu jest ta, co mi bardzo pracowała w zimie. Ul D. Tu w zimie było wszystko mokre.
No i odlatują i przylatują, drodzy Państwo. Tu jest bardzo duża poduszka powietrzna, od spodu około 10 cm, to automatycznie większa kubatura ula. No i rodziny mają gorsze wskutek tego warunki termiczne. Tu jest ładna rodzinka. Tu jest ładna rodzinka. No niestety, według zapowiedzi synoptyków, dopiero na maj ma przyjść prawdziwa pogoda. To był taki kaprys natury. Te 2 tygodnie marcowego ciepła, aby ludzie sobie coś porobili. No i noc się zbliża, robi się coraz ciemniej. Już szereg rodzin się pochowało. Nie wiem, jak długo one latały ogólnie. Wylotki mam centymetr kwadratowy. Taki tunelik na przestrzeni może 8 cm. Także jest bardzo powolna wymiana gazów między wewnątrz a zewnątrz. No i utrzymuje wyższe stężenie dwutlenku węgla, żeby tą warozę usypiać, a następnie tą uspaną warozę, która spada, pszczoły biorą za kożuch i wynoszą na pole. Gdy pszczoły zaczną wylegać na przednią ścianę, no wtedy można wylotek powiększyć.
Dużo lepiej pszczoły się chowają w ciepłych ulach na małych wylotkach, niestety. Bo można je też ziębić zgodnie z literaturą. Centymetr kwadratowy na jedną ramkę. Dlaczego centymetr literatura podaje? Tylko że literatura była pisana wtedy, gdy na ule, na pszczoły nie przyszła moda retro. No i obrona wciąż przy mnie. Tu jest dereń kwitnący, bo zapowiadają spadki do minus 5 stopni. No i ładnie pszczoły się schowały do ulów. Mimo tak niskiej temperatury, jednak wyszły zobaczyć, co się dzieje. No w tej chwili to tam nie ma jakiegoś nowego czerwiu, bo 5-6 marca był robiony przegląd, to tam tego było niewiele do zasklepienia. Ale nanosiły sobie pyłku. Na pewno to się przyczyni do poprawy ich kondycji. Tyle pokarmu białkowego, gdy wrzuciły do ula. No dzisiaj niestety pyłku nie przyniesą. Za zimno. I nie widać też, żeby na wylotek jakieś martwe pszczoły wyrzucały. No pięknie się bawią. Widzę, że mi aparat nie traci ostrości, już stracił. No i tym ujęciem z tego 16 marca będę pomalutku musiał kończyć to nagranie. W 87 roku 19 marca w nocy było minus 20 stopni mrozu, drodzy Państwo. I potem się zrobiło już ciepło. No i serdecznie się z Państwem